Cześć, witajcie na mojej prezentacji. Dzisiaj poopowiadam Wam zgodnie z tym, co widzieliście na agendzie, trochę o sprzedaży zdalnej i sprzedaży na żywo, ale za moment dowiecie się, dlaczego to tak ważny temat. Zaczynamy. Na sam początek wiem, że zostałem przedstawiony, parę słów, slajd był w prezentacji, więc <laughs> ja nazywam się Szymon i to jest absolutnie wszystko, co powinniście wiedzieć na mój temat. Dodam, że prowadzę firmę doradczą i wszystko to, co dzisiaj będę Wam opowiadał, będzie bazowało nie na moim przeczuciu, tylko na tym, co rzeczywiście działa u naszych klientów prawdziwie w rynku. Więc jeżeli jeszcze chcielibyście w jakiś sposób być w kontakcie, to jak żeby inaczej, na tej konferencji nie mogę powiedzieć niczego innego, znajdziecie mnie na LinkedInie. <laughs> Tam możecie wpisać imię i nazwisko i też więcej przeczytać na mój temat. Natomiast dzisiejszy temat to jest temat, który jest bardzo nietypowy, znaczy bardzo, bardzo niewielu specjalistów u nas w kraju o tym mówi, a szkoda. Więc dowiecie się dzisiaj, dlaczego sprzedaż zdalna w ogóle powinna kogoś interesować, to znaczy co takiego w tej sprzedaży zdalnej czy sprzedaży na żywo jest. No bo właśnie, punkt drugi, czym się różni sprzedaż zdalna od sprzedaży na żywo? Bardzo często spotykamy się z tym, że ludzie są przekonani, że to jest po prostu to samo. Dzisiaj opowiem Wam też, jak umawiać zdalne spotkania i powiem Wam o najważniejszych zasadach spotkań zdalnych. Nasza prezentacja jest zrobiona tak, żebyście mogli te rzeczy zastosować już zaraz po niej, więc jeżeli ktoś z Was na co dzień sprzedaje zdalnie, to pewnie znajdzie dzisiaj parę tipów. Jeżeli ktoś chciałby sprzedawać zdalnie, ale się obawia, to dzisiaj się dowie się, dlaczego tak jest i co potencjalnie można z tym zrobić. Bardzo ważna informacja, dlaczego to jest tak istotne. Gartner, mój ulubiony instytut badawczy, który zajmuje się badaniami w sprzedaży B2B, jakiś czas temu opublikował takie badanie, które jest niesamowicie obnażające. Nazywa się The Future of Sales. I to badanie, jednym z jego wniosków jest to, że 80% relacji B2B do 2025 roku będzie w kanale digital. I teraz oczywiście są to badania pochodzące ze Stanów, natomiast w Polsce wszystko to, co w Stanach się pojawia, pojawia się z około dwuletnim, trzyletnim opóźnieniem, więc możemy założyć, że u nas do 2028 te 80% relacji w B2B będzie w kanale digital, w kanale zdalnym. I na dzisiaj mam taką bardzo mocną tezę, że ci, którzy nie nauczą się tego robić albo będą robili to w sposób odbiegający od tego, jak to powinno wyglądać, najzwyczajniej będą mieli wtedy problem.
Ale tak, kto w ogóle sprzedaje zdalnie, kto powinien się tym tematem zainteresować? Przede wszystkim sprzedają zdalnie ci, którzy mają klienta po drugiej stronie świata, to jest oczywiste. Nie wsiądę do samolotu i nie polecę do każdego klienta z Nowego Jorku, jak chcę z nim porozmawiać. Innym punktem, najczęstszym jest sprzedaję zdalnie, bo klient lub ja nie chcemy się spotykać z jakiegoś powodu. Albo nie możemy, albo właśnie, nie wiem, klient jest ze Szczecina, ja jestem z Rzeszowa, temat jest dość prosty i wtedy nie chcę, albo klient właśnie ma takie poczucie, że zawsze jak handlowcy przyjeżdżają, to marnują jego czas. I punkt trzeci, najbardziej wysublimowany, sprzedaję zdalnie, bo to jest bardziej rentowne. To jest niesamowity punkt, słuchajcie. To znaczy więcej czasu przeznaczam na sprzedaż niż na dojazdy i to po prostu jest bardziej skuteczne. I powiem wam, że ja kiedy zakładałem firmę szkoleniową, szkoleniowo-doradczą, zakładałem ją w branży, w której wszyscy spotykają się na żywo. To znaczy trzeba przyjechać do klienta, pokazać swoje doświadczenie, stanąć przy flipcharcie i w jakiś sposób klientowi zaimponować. Podczas gdy ja, zakładając biznes, uparłem się, że chcę, żeby nasza firma sprzedawała zdalnie, ponieważ nie wyobrażałem sobie tego, że na przykład, nie wiem, jestem 2 dni w podróży, żeby sprzedać jeden projekt. Moja firma byłaby zwyczajnie nierentowna. I teraz 3 lata po jej istnieniu mogę wam powiedzieć, że konwersja naszej sprzedaży wynosi 43%, mimo że pracujemy na rynku, na którym wszyscy się spotykali. Jeszcze do czasu otwarcia pandemii było tak, że czasami zdarzali się klienci, którzy już mówili, ale jak to nie przyjedzie pan do nas na żywo? A my mówiliśmy, że po prostu jakby tego nie robimy i podawaliśmy powody. Natomiast dzisiaj, już teraz w 2021 pod koniec, już nikt nam nie zadaje tego pytania, czemu pan nie przyjedzie na żywo. To pytanie zniknęło, które też pokazuje, że badanie Gartnera może być prawdą. Ale przybliżmy się teraz do samego rozwiązania. My, konstruując ten koncept sprzedaży zdalnej i tego, czym ona się różni od sprzedaży na żywo, opracowaliśmy sobie 6 filarów. Pierwszy to różnice. O nich trochę dzisiaj powiemy, bo zrozumienie tego, czym różni się sprzedaż zdalna od sprzedaży na żywo, jest fundamentem do tego, żeby ją dobrze robić. Drugą rzecz to przygotowanie. To znaczy do sprzedaży zdalnej trzeba się przygotować trochę inaczej niż do sprzedaży na żywo. To przygotowanie musi zakładać przede wszystkim też rozumienie, co z tych różnic wynika dla naszych spotkań. To jest cholernie istotne. Kolejny filar to pozyskiwanie klientów na spotkania zdalne. Okazuje się, że robiąc prospecting, pozyskując klientów na spotkania zdalne, trzeba robić to odrobinę inaczej. Potem samo spotkanie zdalne, to o tym dzisiaj trochę powiemy, ono się znacząco różni od tego, jak wygląda spotkanie na żywo. I dwa ostatnie ważne filary. Negocjacje zdalne przebiegają trochę inaczej niż te na żywo. Nasz odbiorca jest nieco dalej ode mnie i jakby mam tendencję grać znacznie bardziej zdecydowanie niż robię to na żywo. I filar szósty, zamykanie sprzedaży. Ono również w kontekście spotkań i sprzedaży zdalnej przebiega trochę inaczej. I teraz z uwagi na to, że organizatorzy, serdecznie Was pozdrawiam, nie dali mi za dużo czasu, skupię się na trzech najważniejszych, na tych, które dadzą Wam najwięcej wartości po naszym dzisiejszym spotkaniu. Czyli opowiem trochę o różnicach, trochę o pozyskiwaniu i trochę o samym spotkaniu. No i teraz różnice. Kiedy rozmawialiśmy z handlowcami i oni mówili nam, że no, te spotkania zdalne to jakieś takie są chyba inne, to najczęściej mówili o rzeczach takich jak łatwiej nam się sprzedawało, kiedy spotkania były możliwe. Kiedy na przykład robiliśmy to na żywo, sprzedawało nam się łatwiej. To bezpośrednio wynika z tego, że sprzedaż zdalna jest bardzo obnażająca. To znaczy, kiedy nie mam konkretu, to nie jestem w stanie nadrobić go relacją. I jeżeli dany handlowiec sprzedawał głównie poprzez kolegowanie się z klientem, to w sprzedaży zdalnej będzie mu po prostu znacznie trudniej, ponieważ zdalnie się to robi po prostu znacznie trudniej. Nie widzę tego człowieka, on nie siedzi obok mnie. Druga różnica, o której często słyszymy, i to jest prawdziwa różnica, wstydzę się pokazać na kamerze i nie do końca wiem, jak to dobrze robić. I to jest z kolei punkt, w którym na dzisiaj, w 2021 jakby służbowe narzędzia handlowca to telefon, laptop i samochód, a być może powinno być tak, że służbowe narzędzia handlowca to takie słuchawki jak te, które mam teraz na głowie, taka kamera, która aktualnie mnie pokazuje u Was na ekranach i oświetlenie, które jest dookoła mnie, żeby było mnie dobrze widać. Może to są nowe narzędzia handlowców służbowe i być może wtedy wstyd zniknie. Kolejny punkt. Trudno mi budować relacje na spotkaniach zdalnych, to znaczy na spotkaniach na żywo, jak wszedłem i mogłem zagadać, ale ma pan ładny zegarek i powiedzieć, że ja też lubię zegarki, po prostu było znacznie łatwiej budować relacje, a niestety spotkania zdalne bardziej przypominają po prostu dzwonki telefoniczne i mamy tendencję znacznie szybciej przechodzić do meritum. Czwarta różnica, na spotkaniach na żywo łatwiej było nam bronić wady naszego produktu. I teraz zwróćcie uwagę, to jest bardzo ciekawy punkt, że na spotkaniach na żywo ludzie rzadziej mówią o wadach waszego produktu czy waszej usługi, bo siedzicie obok, bo jest dużo trudniej odpowiedzieć, że coś mi się nie podoba. To jest tak jak z kelnerem w restauracji, który pyta, czy państwu smakuje, a wam nie smakuje, a wy mimo wszystko mówicie, tak, dziękuję. <laughs> I to jest dokładnie ten sam mechanizm. Ludzie na żywo znacznie rzadziej mówią o wadach waszego produktu i usługi. Zdalnie mówią znacznie, znacznie częściej. Pamiętajcie, jesteście tak jak teraz ja, zaledwie główką w monitorze, więc znacznie mniej martwię się, co się stanie z waszymi emocjami, jak to powiem. Piąta różnica. Klienci nie chcą się umawiać na spotkania zdalne, to znaczy jest część rynku, która mówi, że no jakby pan tu przyjechał, albo część klientów mówi, to poproszę na maila, a nie się spotkać. Trochę wam dzisiaj opowiem o tym punkcie i opowiem wam o tym, dlaczego tak trudno te spotkania zdalne w niektórych sytuacjach się umawia. Szósta różnica. Spotkania zdalne są krótsze. Nie zdążę wszystkiego pokazać. Jak umawiamy spotkanie na żywo, to czas, jaki wam przychodzi do głowy, to tak godzina mniej więcej, zapewne. Ale jak umawiamy spotkanie zdalne, to już raczej pół godziny, być może godzina, ale nawet jeżeli to jest godzina, to te spotkania zazwyczaj są krótsze. I często słyszymy głos handlowców, że na spotkaniach zdalnych nie zdążyłem pokazać wszystkiego tego, co zawsze pokazywałem na spotkaniach na żywo. Kolejny punkt. Klienci znacznie częściej odwołują zdalne spotkania. No bo wiecie, jak wiem, że do mnie jedzie handlowiec ze Szczecina i ja mu nagle napiszę godzinę 5 minut przed, a sorry, coś mi się przesunęło, to tak nie wypada. Więc rzadziej odwołuje się spotkania na żywo. Ale spotkania zdalne? Co to jest za wielki problem odwołać spotkanie zdalne? Forward, pyk, sorry, nie mogę, przełóżmy. Albo często mail jest taki, przełóżmy, <laughs> z trzema kropeczkami. Jak ktoś się z tym spotkał, to napiszcie na czacie, przełóżmy. No i wtedy pytanie na kiedy. Ósma różnica. Prezentacje, które były dobre na żywo, nie działają na spotkaniach zdalnych. To jest często ogromne zaskoczenie dla ludzi, ale jak ktoś ma prezentację, która zaczyna się od takiej mapy Europy, że my tu jesteśmy, mamy wiele krajów i super jesteśmy, to na żywo jeszcze mogłem to obronić, bo jakby byłem obok klienta, on mnie widział, mógł zagadać, coś powiedzieć, a ludzie na prezentacjach zdalnych przełączają się w tryb słuchania i mówią, no to proszę mnie zabawić. I jak ja pokazuję swoje slajdy, one zaczynają się od nudnych rzeczy, to jest znacznie, znacznie trudniej zachować skupienie ludzi. I teraz to jest często taka różnica, której ludzie nie biorą pod uwagę, że na spotkania zdalne i spotkania na żywo to trzeba mieć zupełnie inną prezentację i projektować ją, mając na uwadze to, że te dwa środowiska się od siebie znacząco różnią. Różnica dziewiąta, przedostatnia. Na spotkaniu zdalnym nie widzę prawdziwych emocji klienta i trudno mi na nie reagować. Bardzo często słyszymy to zdanie wypowiadane przez handlowców, którzy mówią, że no bo jak jest ten klient na żywo, to ja widzę, czy mu się podoba, czy mu się nie podoba, czuję te jego emocje, jestem w stanie na nie reagować, ale kiedy to jest znowu główka w kamerze i to jeszcze bardzo wielu klientów wyłącza kamery. Uwaga, to smutne, ale najczęściej klient wyłącza kamerę dlatego, że nie chce widzieć, że nie chce, żebyście widzieli, że was nie słucha. Czyli jeżeli klient wyłącza kamerę, to jest bardzo duży znak, że chyba coś idzie nie tak w spotkaniu. Oczywiście nie zawsze, ale bardzo często. I różnica dziesiąta, najtrudniejsza. Klient na spotkaniu zdalnym jest rozproszony. Na spotkaniu na żywo klient nie może oglądać w tle Netflixa, a pod stołem przeglądać telefonu, a jeszcze gdzieś z boku machać coś do żony, bo na spotkaniu na żywo się tak nie da. Ale musicie być absolutnie świadomi, że spotkania na żywo dlatego, przepraszam, spotkania zdalne dlatego muszą być zupełnie inne niż spotkania na żywo, bo klient jest jedno kliknięcie od Facebooka. Przecież Facebooka zaprojektowali ludzie, którzy doskonale wiedzą, co robią. Na przykład powiadomienie na telefonie, oznaczono cię na zdjęciu. To uruchamia taki ciąg skojarzeń w naszej głowie, że nawet jakbyście mieli najlepszą prezentację, to klient straci skupienie, a co dopiero jak macie słabą. W świetle tych różnic, jak już ludzie zaczynają rozumieć, na przykład po tych 10 punktach ich jest więcej, Że rzeczywiście chyba to spotkanie zdalne to jest trochę inne niż spotkanie na żywo. Krótsze, klient traci skupienie, prezentacja to raczej powinna być inna, powinienem zmierzać do konkretu, że trudniej się relacje buduje. To już nam wychodzi, że jeżeli mam spotkanie na żywo i spotkania zdalne, to kurczę, chyba powinienem robić je zupełnie inaczej. Ale idźmy dalej. Jak umawiać zdalne spotkanie? To jest często duża zagwozdka. Spotkania na żywo są z nami od dawna, <laughs> nawet bardzo dawna. To znaczy wszyscy doskonale wiedzą, że jeżeli proponuję spotkanie na żywo, to wiadomo, co będzie. Jak się spotykanie na żywo, to ja przyjeżdżam, wy mi proponujecie kawę, ja mówię, że z mlekiem, a wy mówicie, jak pogoda po drodze, jak korki, ja mówię, że fajnie. I tak jakby wszyscy doskonale wiedzą, czują się bezpiecznie, o co chodzi w tym spotkaniu na żywo. Ale spotkanie zdalne? Spotkania zdalne są z nami na taką skalę dopiero od 2 lat, a dla części osób nawet decyzyjnych rzeczywiście wcześniej nie mieli oni z tym za dużo do czynienia. Włączam z tego oczywiście firmy, które sprzedają zdalnie od lat, na przykład software house'y, no bo w ich przypadku to jest naturalne, że sprzedajemy w taki sposób. Natomiast dla wielu to jest coś absolutnie nowego i trochę nie wiadomo, co na tym spotkaniu zdalnym. Niektórzy już kojarzą spotkania zdalne z absolutną nudą, że właśnie pojawia się jakiś taki handlowiec w prawym górnym rogu i tak kazali mi przyjść, to przyszedłem. I teraz jak wy możecie sobie z tym poradzić? Otóż nie umawiać spotkań zdalnych. Ja wiem, że to jest słaby plot twist, ale jest prawdziwy. Nie powinniście umawiać spotkań zdalnych do pewnego momentu. To znaczy, spotkanie zdalne może być poprzedzone metodą kontaktu, która jest dla wszystkich doskonale znana i nie generuje już tyle stresu. Nie muszę się pokazywać, nie muszę gdzieś tam być. I jest to staromodny, dobry telefon. A dokładniej rzecz biorąc, różne media w zależności od świata, które w jakiś sposób do tego spotkania doprowadzają. I to jest prawdziwa sekwencja. To znaczy spotkanie zdalne nie może przebiegać na takiej zasadzie, że to się spotkajmy i tam pogadamy, bo to jest po prostu zwyczajnie błąd. Spotkanie zdalne może być umówione wtedy, kiedy w rozmowie telefonicznej wyszło, to wie pan co, w pana sytuacji ja bym musiał zadać takie i takie pytania, potem zrobimy to i to i potem ocenimy, czy to ma sens. Czy to byłoby ok? I dopiero jak mam konkretny pomysł osadzony w sytuacji klienta na to, co na tym spotkaniu ma się wydarzyć, umawiam dopiero spotkanie. I teraz dokładnie to powinno wyglądać tak, że możemy poprzedzić to zdalne spotkanie różnymi sposobami. Na przykład w Emiratach Arabskich modny jest WhatsApp, czyli mogę tam prowadzić konwersację z klientem, ale nie umawiam spotkania zdalnego, dopóki nie powiem po co. Dostaję masę maili, słuchajcie, masę wiadomości na LinkedInie. Dzień dobry, Szymonie, musimy się spotkać.
I ja mówię, kurczę, i znowu jakieś zdalne spotkanie, godzina z kalendarza wyjęta, jeszcze pewnie będzie ta mała główka, nudne slajdy, mapa Europy, nie chce mi się. Dlatego to ten pierwszy kontakt, krótki i niezobowiązujący w dzisiejszych czasach, powinien poprzedzać spotkanie zdalne. Wszyscy ci z Was, którzy umawiają od razu spotkanie zdalne, jak tylko klient odpowie, to się spotkajmy, po prostu zwyczajnie popełniają błąd. Nie możemy umawiać spotkań zdalnych po to, żeby się lepiej poznać. Czyli sekwencja jest taka. Jak już mam cel spotkania, wiem, po co jest to spotkanie zdalne. Wiem, że to jest truizm, ale uwierzcie mi, jak audytujemy procesy u klientów, to bardzo rzadko działa to w taki sposób. Jak już jest pomysł na przybliżoną agendę, co wydarzy się na tym spotkaniu zdalnym i najważniejsze, jest czas trwania, czyli i na to będę potrzebował 30 minut i jest konkretny rezultat tego spotkania, wiadomo po co ono będzie, to wtedy rzeczywiście znacznie łatwiej je umówić. I pamiętajcie, nie umawiamy spotkań zdalnych, żeby lepiej się poznać, ale to jeszcze za moment na jednym ze slajdów podkreślę. Żebyście lepiej zrozumieli, co mam na myśli z tą agendą, spójrzcie. Cel spotkania. Sprawdzimy w czasie rozmowy, czy ta usługa w Pana sytuacji miałaby sens. Bardzo fajny cel. W związku z tym na spotkaniu agenda. Zadam kilka pytań, mogę je podesłać przed rozmową i na tej podstawie powiem więcej i ustalimy, czy możemy działać dalej. Na to wszystko potrzebowałbym około 30 minut. A w rezultacie prześlę Wam na maila podsumowanie przygotowane już pod Waszą firmę po tym spotkaniu, a ono pomoże Wam w wyborze konkretnej usługi. I to jest agenda, która z dużą dozą prawdopodobieństwa pomoże Wam rzeczywiście umówić takie spotkanie zdalne, bo to nie jest takie spotkajmy się, tylko bardzo wyraźnie widać, co się na tym spotkaniu zdalnym wydarzy. Inny przykład agendy. Na spotkaniu wybierzemy koncepcję, która najbardziej będzie pasowała do Waszej firmy. Ja przypomnę potrzeby, które już wiem od Was. Pokażę trzy koncepcje, które wydaje mi się, że mogą u Was zadziałać. Opowiem Wam o plusach i minusach każdej z nich, a na koniec uruchomimy dyskusję o tym, która z tych trzech koncepcji byłaby dla Was najbardziej odpowiednia. Na całość potrzebowałbym 60 minut. Kiedy by Pan mógł się spotkać? To brzmi jak poważne, zdalne spotkanie, na którym rzeczywiście wydarzy się coś, na co klient nie straci czasu. A w rezultacie, drogi kliencie, wybierzemy koncepcję lub zlecimy odpowiednie poprawki, następnie ustalimy kolejne kroki. I teraz, jeżeli miałbym Wam podpowiedzieć jedną rzecz, którą warto wynieść z mojej dzisiejszej prezentacji, to jest właśnie ta rzecz, czyli nie umawiać zdalnego spotkania do momentu, kiedy nie mam agendy na takim poziomie konkretu. I teraz patrzcie, ona leczy nam kilka problemów. Z uwagi na to, że jest agenda, jest plan, to tam nie ma potrzeby budowania relacji jakiejś zbytniego na tym spotkaniu. Znacznie rzadziej klienci nie odwołują tych spotkań, bo wchodzą w zaproszenie, tam jest konkretna agenda, to spotkanie jest po coś, a nie tylko poznajmy się, więc znacznie rzadziej odwołują. Jak spotkanie ma agendę i prowadzi do konkretnego celu, to klienci znacznie rzadziej przełączają się na Netflixa czy Facebooka w trakcie i paradoksalnie, ale konkretna agenda rozwiązuje bardzo wiele problemów. I teraz dlatego sprzedaż zdalna jest tak obnażająca i dlatego bardzo w wielu przypadkach sprzedaż zdalna nie działa, bo niestety, ale w większości firm handlowcy nie mają zielonego pojęcia, po co spotykają się z klientem.
Jeżeli ktoś z Was na czacie przeżył kiedyś takie spotkanie z handlowcem, który przyjechał, coś poopowiadał, ale nikt nie wiedział po co i dlaczego, to pewnie wie doskonale, o czym mówię. Więc bardzo ważny wniosek. Nie robimy spotkań zdalnych, żeby się lepiej poznać. Możemy zadzwonić do tego klienta, żeby się lepiej poznać. Możemy się wymienić wiadomościami na WhatsAppie, żeby się lepiej poznać. Ale spotkanie zdalne umawiamy wtedy, kiedy mamy bardzo konkretny pomysł na to, jak ono będzie wyglądać. I przetestujcie ten pomysł. Rzeczywiście możecie nawet pożyczyć dwie agendy, które tutaj były na mojej prezentacji. One są w miarę uniwersalne i mówić klientowi o spotkaniu zdalnym w konkretnym celu. To leczy bardzo wiele problemów z tych, które omówiliśmy na początku dzisiejszego spotkania. Ale jak prowadzić same te spotkania zdalne? Jest do tego bardzo dużo wątpliwości i pierwszą, na jakiej platformie? Na Zoomie, na Teamsach, na Meetie czy na czymś innym? Odpowiedź brzmi: na tej platformie, której używa klient i nie ma innej. Nie chcecie, żeby w czasie spotkania klient był bardziej skupiony na zrozumieniu narzędzia niż na tym, co mówicie. Uważność jest najważniejsza. Drugie pytanie. A jaka agenda? Agenda jak wyżej i ona się powinna znaleźć zarówno w mailu, jak i w naszych ustaleniach. Warto ją powiedzieć na mailu. I też warto ją przypomnieć na początku spotkania w ramach kontraktu, czyli zaczyna się spotkanie i mówię tak, to zgodnie z tym, co ustaliliśmy, dzisiaj spotykamy się po to, żeby to, to, to i to, taka jest agenda i całość zajmie 30 minut. Czy mamy tyle czasu? I bardzo często okaże się, że klient powie, nie mamy. <laughs> I to jest paradoksalnie dla Was bardzo cenna informacja, bo możecie przynajmniej jeszcze to spotkanie uratować w przeciwieństwie do sytuacji, w której nagle klient mówi, już nie potrzebuję, jednak nie, koniec, idźmy dalej. To jest bardzo, bardzo trudne. Więc kontrakt powinien zawsze pojawić się na początku i trzeba o tym pamiętać. Kolejne pytanie to tło. I teraz bardzo często widzę inspirację tłem z LinkedIna, przepraszam, z YouTube'a, bo kanały YouTube'owe mają bardzo piękne tła. Podczas gdy tak naprawdę najlepsze tło na spotkanie zdalne to jest takie tło, jakie widzicie teraz za mną. Dlatego, że bardzo często pomysłem na spotkanie zdalne jest to, żeby na przykład za tobą stał regał z książkami. I wtedy bardzo często widać głowę klienta, który w czasie spotkania zdalnego robi takie i zaczyna czytać tytuły tych książek, <laughs> zamiast słuchać handlowca. To tło musi być profesjonalne, nie może to być łóżko, niestety, ale bardzo często widzimy łóżko, albo rzut do kuchni, albo tego typu tła, albo na przykład palmę, widok z plaży, bo niektórzy sobie wrzucają te takie tła wirtualne, co jest złym pomysłem. Tło ma nie budzić żadnych emocji, tło ma być neutralne, bo przecież chodzi o to, żeby klient skupił się na tym, co mówicie, a nie na tym, co macie w tle. To jest bardzo ważne.
Często budzi to protest, bo ktoś mówi, ale ja wolę na przykład jak w tle jest właśnie regał z książkami, bo to pokazuje, że jestem mądry. Uwaga, <laughs> w tych czasach to, że ktoś jest mądry, pokazuje, co mówi, a nie to, co ma w tle. Warto to zapamiętać. Światło. Słuchajcie, lampa w tych czasach kosztuje kilkaset złotych i naprawdę, jeżeli wasza firma często spotyka się zdalnie, to nawet warto kupić taką małą lampkę na monitor, która oświetli was i sprawi, że będzie was widać równie dobrze jak mnie teraz, bo jeszcze jak jest złe światło i tego handlowca nie widać w tej kamerce, to w ogóle to jest problem. Tu wracamy do tego tematu związanego ze sprzętem handlowca XXI wieku. To już niekoniecznie tylko samochód. No i a propos tego sprzętu, ja aktualnie siedzę w biurze. W moim biurze jest kilkanaście osób, które są teraz bardzo głośne, ale słuchawki, które mam na sobie, mają tutaj z zewnątrz mikrofon, który wycisza ich hałas i sprawia, że słyszycie tylko mnie. To jest bardzo istotne a propos uważności na spotkaniach zdalnych, że jeżeli jest słabe połączenie internetowe, coś mnie rozprasza, to możecie mieć najlepszy produkt na świecie i klient tego nie wysłucha. Ten problem nie występuje na spotkaniach na żywo, a na spotkaniach zdalnych jak najbardziej tak. Kolejny punkt to zero smutnych prezentacji. Zauważcie, że w czasie tego spotkania, jeżeli ktoś teraz słucha, to już jest 22 minuta mojego wystąpienia i jest skupiony, to jest skupiony dlatego, że to jest prezentacja, która <laughs> stara się wnieść konkret. Jeżeli zacząłbym od opowieści. Dzień dobry, nazywam się Szymon Negacz. Chciałbym wam powiedzieć, że osiągnąłem wielki sukces zawodowy w życiu. Tu jest mapa na świecie, tu podocierała moja firma i w ogóle mamy takich klientów i pokazuję logotypy i one tam, wow, takie logotypy mieć. Ja cię kręcę. I bardzo często niestety takie prezentacje <laughs> przychodzą na tych spotkaniach zdalnych, potem dziwimy się, że klient wyłącza kamerę albo znika, bo naprawdę klient na spotkaniu z mapą Europy, z logotypami klientów i z tym, że mamy 620 klientów i w ogóle, był już 1000 razy i nie chce być 1001. Niestety. Idąc dalej, agenda. Naprawdę wracam do tego tematu, bo bez agendy nie ma sensu zaczynać spotkania zdalnego. I to jest w ogóle, naprawdę chcę, żebyście to wynieśli z dzisiejszego spotkania. Jeżeli spotkanie zdalne jest bez agendy, to je odwołajcie. <laughs> I zadzwonić do klienta, słuchaj, jesteśmy umówieni na spotkanie zdalne, ja bym chciał się doprecyzować, co zrobimy, o czym pogadamy i jaki będzie cel i rezultat tego spotkania, żeby to nie było takie, wiesz, pitu pitu. I uwierzcie mi, że klient to naprawdę doceni. I mało tego, najprawdopodobniej będziecie, serio, audytujemy sprzedawców, więc wiemy, będziecie jednym z niewielu, ile nie jedynym handlowcem czy sprzedawcą, który tak zrobił. Pytania. Bardzo, skoro mam już agendę i wiem, o czym będzie to spotkanie, to mogę sobie napisać pytania. Jednym z najprostszych sposobów, żeby angażować klienta na spotkaniach zdalnych, jest zadać mu na początku spotkania 4-5 pytań i potem w drugiej części odnosić się do tych pytań. Absolutnie najprostszy sposób, żeby zachować skupienie klienta na spotkaniu zdalnym. Serdecznie Wam go polecam. I Ostatni punkt, albo przedostatni, już sam nie pamiętam. Forma interaktywna. Jestem w stanie sobie wyobrazić, że na spotkaniu w ogóle nie ma prezentacji. Mało tego, wszystkie spotkania zdalne, które odbywam osobiście, prowadzę bez prezentacji. Bardzo dobrą formą interaktywną prowadzenia spotkań jest pokazywanie tego, co mówicie, na przykład na stronie własnej firmy, albo na prezentacji, albo na ofercie, albo rysowanie tego, co mówicie. Osoby, które często oglądają moje prezentacje, na pewno nieraz widziały moje rysunki i one nie odbyły się tu dzisiaj, bo organizatorzy mi nie pozwolili. <laughs> To jest nowy sposób LinkedIn Local Virtual, ale na dwóch poprzednich rysowałem, więc będziecie mogli to znaleźć w dwóch poprzednich wystąpieniach właśnie z tej konferencji. Forma interaktywna, czyli pokazywanie klientowi na zrzucie naszego ekranu, co robicie, w jaki sposób to robicie, jest najprostszym sposobem, żeby utrzymać skupienie klienta. I to nas prowadzi do pytania, co z budowaniem relacji. Jak ja zbuduję z klientem relację, jak będę tak do konkretu? Otóż słuchajcie, relacja równa się zaufanie, a nic bardziej nie budzi zaufania na początku sprzedaży od konkretnie przygotowanego handlowca, który wie, po co jest to spotkanie, ile będzie trwało, jaki jest jego cel, co się wydarzy w środku i jaki będzie na koniec rezultat. To jest dopiero budowanie relacji XXI wieku, że ktoś kończy spotkanie i mówi, ale konkretny był ten handlowiec, chciałbym z nim pracować. I tym wnioskiem, tak, dla osób, które chciałyby więcej dowiedzieć się o sprzedaży zdalnej, był slajd sellwise.pl/remote. On przeleciał, nie będę do niego wracał. A tym, którzy zostali tutaj, no proszę Was o głosy, ponoć są tutaj bardzo ważne, więc jeżeli podobało Wam się moje wystąpienie, to głosujcie. A ja Wam bardzo dziękuję, że wysłuchaliście mojej prezentacji, byliście uważni. Dzięki.